Witajcie kochani w niedzielę, ostatni dzień tego tygodnia. Dosyć burzliwy tydzień. Dwa razy mieliśmy Naudis, pełnia księżyca, no wiele się tutaj w tym tygodniu działo. Zobaczmy sobie, jaka runa na niedzielę dla nas. Co tu dla nas na niedzielę? URUZ, jak pięknie. Doskonały czas, żeby pobyć sobie w tu i teraz. Doskonały czas, żeby przebywać na łonie przyrody. Mam nadzieję, że u Was pogoda piękna, że możecie z tego korzystać, że warto przejść się do parku, nawet choćby ściągnąć na chwilę buty i stanąć bosymi stopami i poczuć tą energię Matki Ziemi, tak? Warto tutaj to jakby zrealizować, warto poczuć ten żywioł ziemi. URUZ to jest taka... Oczywiście, że jest to runa uzdrawiania, oczywiście, że jest to runa, która mówi o zdrowiu, oczywiście, że ona dodaje nam sił, wigoru, mocy, ale to nie jest taka runa chaotyczna. Przy URUZ czujemy się silni, przy URUZ czujemy majestat, przy URUZ czujemy taką powagę sytuacji, bym powiedziała. Dlatego, że URUZ właśnie nadaje nam tą siłę. Ona tutaj sprawia, że tak jak wam nieraz mówiłam, jak popatrzycie na tura, to to zwierzę po prostu jest. I my wiemy, że to jest silne zwierzę. My wiemy, jak silne ono jest, jaką emanuje energią, prawda? I takiej siły i energii na tą niedzielę ja wam życzę. Ale życzę wam także, żebyście pomyśleli w końcu o sobie i o realizacji waszych marzeń. O tym, czego byście chcieli, co moglibyście zrobić, żeby właśnie od dzisiaj zacząć realizować wasze plany, wasze marzenia. Co zrobić, żeby to wszystko, co chcielibyście, by się wydarzyło, zaczęło się wydarzać, nabrało realnych kształtów w tu i teraz. Zastanówcie się, bo dzisiaj jest dzień sukcesu, dzień słońca i może warto właśnie przekuć to na realizację tego, co byście chcieli, o czym myślicie i co dałoby wam pewnego rodzaju spełnienie. Trzymajcie się cieplutko i cudownej niedzieli. Pa!